Witam kochani serdecznie na kanale Szepty Sarayu. Sprawdzimy sobie, o czym szepcze Wszechświat na miesiąc kwiecień dla znaków zodiaku, mm, trygonu Ziemi, czyli mamy byka, koziorożca i pannę. Kurczę, nie mogę trafić, czekajcie, o. Dobra, przypominam tylko, kochani, że czytania są kolektywne, nie muszą rezonować ze wszystkimi. Weźcie tylko to, co jest dla Was, kierując się intuicją i sercem. Niechaj Wam służy w wdzięczności i nie zapomnijcie zostawić śladu po sobie w naszej przestrzeni. Dobrze, kochani, jeżeli ktoś by chciał em, kontakt, to znajduje się w opisie filmu. Serdecznie Was zapraszam. Co dla byków? Zaczynamy sobie od byczków. Co dla byków? Praca, dom, rodzina, relacje. Nieoczekiwane, które nadchodzi, co może zaskoczyć. Byki w tym miesiącu. Energia ogólna, wynik. Energia ogólna, wynik, rezultat miesiąca. Ma, e, kwiecień. Jer, ja już jeszcze w marcu leżę. Matuchno, oj matuchno. Karta rada, karta rada dla Was. Dobra. Kochane byki, pokazuje mi się tutaj takie tło waszej sytuacji, w waszej przestrzeni, że wy możecie być pod czyimś wpływem. Tak, tak jakby ktoś tutaj mógł troszeczkę naginać to wasze zaufanie, coś odwlekać w czasie. Mm, obiecan-, tutaj mi się pokazują takie obiecanki, cacanki troszeczkę i wy tak siedzicie, czekacie, tak, aż coś się spełni, a co, aż coś tutaj przyjdzie, a przepuszczacie przez paluszki em, tu i teraz. Przepuszczacie to, co może was uszczęśliwić, tak? Także czyjeś nieczyste zagrania, e, czyjeś obiecanki tutaj mogą powodować jakieś blokady, drogie byki, także uważajcie, ruszajcie przed siebie, nie zatrzymujcie się, tak? Ponieważ jeżeli będziecie się zatrzymywać i czekać na coś wiecznie, żeby coś zrobić, żeby się spełnić, to tutaj karty pokazują, że no, możecie gdzieś tam być osłabieni energetycznie, wręcz no tacy troszeczkę podburzeni, stłamszeni, tak? A warto by było zadbać o ten własny komfort i o, i o to, żeby też nie bać się, tak? Bo to czy oczekiwanie na coś tak jakby wam też zabierało troszeczkę życie, nie? Także o tym sobie pomyślcie, to sobie przemyślcie, przeanalizujcie, czy taka osoba bądź też taka sytuacja ma miejsce i zróbcie z tym porządek, ale tak od serca, tak uczciwie, tak sprawiedliwie, nie tylko dla tej osoby czy dla tej sytuacji, która gdzieś tam jest w tle, ale sprawiedliwie przede wszystkim dla siebie. Drogie byki, co w pracy? W pracy musicie uważać, bo tutaj pokazuje się, że są jakieś zależności, uzależnienia, tak jak wy byście też troszeczkę sami siebie podkładali w jakieś takie sytuacje, które nie są dla was dobre. Także uważajcie, żeby inni was nie ujeżdżali i żeby tutaj nie wdawać się w jakieś niepotrzebne intrygi, żeby nie robić czegoś pod wpływem impulsu. Byki, tylko spokój was w tej pracy uratuje. Z drugiej strony karty mogą wskazywać, że jeżeli jest jakaś zakrapiana impreza i tak dalej, to uważajcie, żeby ten wasz, te, te, te wasze mm, imprezowanie, tak, bądź też świętowanie nie odbiło się w jakiś negatywny sposób na waszej pracy. Może być tak, że na przykład zaśpicie i tutaj no, będzie trzeba ponieść tego jakieś tam konsekwencje mm, i to na pewno nie będzie miłe, także byki w pracy uważajcie. E, Rodzina, relacje. Tu, tutaj pokazuje się, że tak jakby były wysyłane jakieś zaproszenia, jakieś wiadomości, bądź też są tutaj bardzo intensywne rozmowy, które po, po, powodują, że gdzieś tam odbudowujecie więź z osobami bliższymi waszemu sercu, tak? Z drugiej strony pok- może pokazywać, może to być sygnał, że gdzieś tam potrzebujecie, bądź też no, chcecie rozwiązać jakieś sprawy papierkowe, które mogły wam tam gdzieś em, zalegać w, te, w tej rodzinie, tak? Przy, przy, przy domu, przy kwestii ro-, rodzinnych. Co niespodziewanego przychodzi do byków, czy możecie być zaskoczeni? Jest to temat gdzieś tam rodzinny. Tak jak wy, poczekajcie, dopytamy sobie, bo tak nie za bardzo rozumiem. Coś przy rodzinie, coś przy domu, może to być jakaś wizyta kogoś, tak? Bądź też, ale to je, ale to ma taki szczęśliwy oddźwięk, tak?
Także tu, tu, tutaj ta niespodzianka akurat, która przychodzi, będzie związana z jakąś niespodziewaną wizytą, tak, takim szczęściem. Albo może być to coś przy pieniądzach, co było gdzieś tam odkładane, co nie przychodziło. W końcu tak jakby sytuacja się odblokowywała i w Was również odblokowy-, od-, odblokuje się przez to wszystko taka siła twórcza kreowania swojego życia i budowania własnej tej stabilnej przestrzeni, tak? Energia wasza ogólna, to w szczególności jeżeli chodzi o kobiety, to ym, uważajcie, żebyście nie poświęcały się e, aż nadto, nie? Bo pokazuje mi się tutaj e, energia osoby, energia kobiety, e, która daje, tak? Nie oczekując, e, i mm, takie wręcz uświęcanie się, poświęcanie się innym, e, a wiąże, może się to wiązać z tym, że zaspokajając tylko potrzeby innych, nie, nie chcecie bądź też nie macie tej uważności, żeby zaspokoić również własne potrzeby. Także tutaj w szczególności do kobiet jest taka informacja, żeby nie zapominać o sobie, nie? Żeby o siebie zadbać, żeby zadbać o te własne potrzeby, żeby być zadowolonym, wypoczętym i takim pełnym mocy, tak? Co jeszcze, kochani? Jeżeli chodzi o mężczyzn, to tutaj mężczyźni mogą mieć bardzo dobry czas z kobietą, która będzie wychodziła do Was z tym sercem na dłoni, tylko tutaj też zwracam bardzo mocną uwagę, żebyście Wy, panowie, nie, nie tylko korzystali z tego, że kobieta jest dobra, że chce dawać i tak dalej, ale dajcie też coś od siebie. Także jeżeli tutaj ktoś będzie Wam w dupkę właził, to i z wzajemnością też trzeba tą energię oddawać. Dobrze. Jaka tutaj jeszcze jest energia ogólna? Energia ogólna tego miesiąca mówi o tym, że Wy będziecie bardzo mocno skupieni na strefie własnej komfo-, na strefie własnego komfortu, na budowaniu własnej przestrzeni, na budowaniu więzi z tymi bliskimi ludźmi, tak? Tutaj na również, nie wiem, może jakichś oszczędnościach, może tutaj będziecie chcieli coś zatrzymać, tak? Żeby poczuć się pewniej, żeby poczuć się stabilniej, żeby Wiecie co, to jest też taka energia, jak wy byście bardzo mocno tak chcieli przytulić to, co jest dla was, to, co daje wam poczucie bezpieczeństwa, poczucie stabilizacji, poczucie własnej wartości i to, że wy macie wszystko, czego potrzebujecie przy sobie. Karta rada. Karta rada dla Was to odwaga, kochani. Z odwagą ruszajcie do przodu. Pamiętajcie, że nawet na skale, tak, jest w stanie wyrosnąć coś pięknego. Także zdejmujcie zbroję i kierujcie się przede wszystkim sercem, intuicją i własną duszą. Wszystkiego dobrego, niech Wam się darzy w tym kwietniu. Witam serdecznie, drogie koziorożce. Zobaczymy, co karty chcą Wam przekazać na miesiąc kwiecień. Wyskoczyła mi karta e, Królowej Mieczy. Może to oznaczać, że kobiety będą musiały spojrzeć na coś z poziomu rozumu, nie z poziomu serducha, ponieważ może Was to gdzieś tam gubić. Kolejna karta mi wyskoczyła sama, to jest e, As Mieczy, który mówi o odcinaniu tego, co nie służy, o impulsie, tak? Żeby móc się rozwijać, móc wzrastać i iść dalej już w zgodzie ze sobą i z prawdą. Dobra, kochani, co w pracy? Co w pracy dla koziorożców? Co w pracy dla koziorożców? Co w domu, w relacjach, w rodzinie? W domu, w relacjach, w rodzinie, najbliższym otoczeniu. Co nieoczekiwanego idzie do skorpionów w miesiącu kwietniu, co może zaskoczyć? Skorpiony w tym miesiącu, ojejku, uważajcie na uzależnienia jakieś. Ehm, tło, energia ogólna tego miesiąca, wynik, rezultat. Dobra. I jeszcze kartę radę dla skorpionów, dla koziorożców. Ja skorpiony cały czas mówiłam. Dla koziorożców karta rada. Co mi tak te skorpiony w głowie? Dwie karty rady mi się wyciągnęły. Zobaczymy. Dobra, drogie skorpiony. Tutaj w tle widzę, że mm, hmm, jest jakiś sentyment. Sentyment y, albo kobiety w ognistej energii do jakiegoś mężczyzny, który ma już jakąś stabilizację, y, ale tutaj no, trzeba odpuścić i poświęcić się przede wszystkim y, budowaniu siebie i wzrastaniu we własnym życiu, a nie żeby ktoś tam no, niepewny robił chaos w was, tak? Trzeba by było tutaj sobie uświadomić, że dopóki są blokady, to będzie gdzieś to tam was blokowało. Mimo dużej pasji, mimo em, takiej wręcz obsesyjnej może energii, czas zostawić to, co ciąży, żeby ruszyć dalej, żeby być w, w tej, w pełni tej własnej mocy. Co jeszcze, drogie koziorożce? Tutaj pokazuje się z drugiej strony, że jakiś mężczyzna być może, który jest tam gdzieś usytuato-, usytuowany już życiowo stabilny, może powracać myślami, może powracać e, nie tylko nawet myślami, może tutaj być również jakiś kontakt do kobiety, do której ma bardzo dużą słabość. Proszę bardzo. E, dobrze. Co tutaj się pokazuje w pracy? W pracy dla koziorożców jakaś nowa oferta, możliwości rozwoju, ale coś takiego zgodnego bardzo z wami, nie? To nie jest takie coś mechanicznego, e, co nie będzie wam sprawiało satysfakcji. Wręcz przeciwnie, to tak jakby to było związane z waszym powołaniem, z waszymi zdolnościami, z tym, co przynosi wam satysfakcję, radość, poczucie własnej wartości wam powiększa, tak? Także tutaj do e, koziorożców idzie jakaś nowa oferta, no, która was spełni tak wewnętrznie. Co w rodzinie, w najbliższych relacjach, w znajomościach, w przyjaźni, przy domu również. No tutaj ta wasza przestrzeń najbliższa pokazuje mi się, że gdzieś tam będziecie musieli albo zasięgnąć rady jakiegoś mądrego mężczyzny, żeby rozwiązać jakiś tam swój problem, bądź też żeby pójść dalej, żeby być może też rozwiązać jakiś konflikt, tak? Bo tutaj no, będzie potrzebne jakieś doświadczenie, będzie potrzebna jakaś opinia kogoś biegłego w podobnej sprawie bądź w tych e, sprawach. Dla niektórych kobiet, y, które są już tam w jakimś stabilnym związku, jest taka energia, która mówi o tym, że jakiś mężczyzna gdzieś tam może troszeczkę się odsuwać. Jest to związane z tym, że musi coś przemyśleć, tak?
I przez to on może, wiecie co, wydawać się taki troszeczkę oziębły w stosunku do Was, gdzieś tam może Wam tego brakować i, i tutaj tak jakby to wymagało czasu. Poczekajcie, ja sobie dopytam. Dlaczego? O co tutaj chodzi? Przez to Wy tutaj możecie mieć takie odczucie, że jesteście gdzieś tam manipulowane, nie ma tej równowagi, że coś może być ukrywane. No także tutaj będzie trzeba przemyśleć to, zrobić z tym porządek i przede wszystkim nie brać tego tak do siebie, żeby to nie miało wpływu na wasze samopoczucie, tak? Albo po prostu posadzić go i powiedzieć, słuchaj, o co chodzi, nie? Bo widzę, że tam gdzieś się od siebie odsuwamy i co najmniej dziwnie się w tym czuję, więc albo dajemy sobie przestrzeń, dajemy sobie czas, dopóki ty sam nie będziesz wiedział, czego chcesz, tak? Czy też którą stroną chcesz iść, bo gdzieś tam to zakłóca mój wewnętrzny spokój i ym, ja sama też przez to nie wiem, do czego to wszystko zmierza, w jakim kierunku mam iść, nie? A chcę tutaj tej pewności, tego poczucia bezpieczeństwa, a nie jakiś gierek, stosowania metod ciepło-zimno, czy coś w ten deseń. Dobra, kochani, co niespodziewanego. Sąd ostateczny, który mówi o przebudzeniu, tak jak wy byście nagle dostali obuchem w łeb w niektórych sytuacjach i mówicie, i, i takie przebudzenie. Brakuje wam, znajdzie się ten ostatni puzzle, który pozwoli wam połączyć, ułożyć tą całą układankę, tak? Którego gdzie wy, gdzieś wy tam mogliście nie widzieć. Także tu, i, i to też spowoduje takie wasze odrodzenie w tej prawdzie, tak jak mi się tam w tle wyskakiwały te karty, nie? Wy w tym miesiącu pokazujecie się jako osoby, które gdzieś tam mogą nawet być świadome, być może sobie uświadomicie dopiero, że to wszystko, co się dzieje, jest konsekwencją waszych wyborów w przeszłości. I żeby coś zmienić, musicie pozmieniać również te wybory. I tak jak mówię, uwaga dla koziorożców, bo tutaj może być takie ostrzeżenie, że jakieś używki mogą was wprowadzić w jakieś konflikty, może nie tyle z osobami, co z samym sobą. Możecie gdzieś tam powiedzieć za dużo, tak? A wolelibyście to przemilczeć. Energia ogólna tego miesiąca, tutaj jest stabili-, stabilizacja, tak? Walka o stabilizację, walka o taką kontrolę, tak? Walka o to, żeby żyć przede wszystkim tak, jak tutaj sobie tego życzycie, tak jak wam to sprawia przyjemność i tak jak możecie się rozwijać, tak? Co Tutaj karty rady chcą powiedzieć, uczestniczenie i płynąć ze strumieniem. Wy, kochani, tutaj musicie sobie też uświadomić, że to uczestniczenie w relacjach, w życiu, w jakichś schematach, programach, w jakichś grupach nie może przeszkadzać Wam w tym, że Wy płyniecie ze strumieniem, tak, że to życie sobie tak po prostu leci, a Wy jesteście przez nie niesieni z zaufaniem, że wszystko co dobre do Was przyjdzie. Wszystkiego dobrego, koziorożce, niech Wam się darzy jak najlepiej. Witam Was serdecznie, panny. Zobaczymy, co miesiąc, co w, kwiet- w kwietniu dla Was wszechświat szykuje. Drogie panny, co dla panien? Praca. Praca, finanse, kariera, ścieżka zawodowa. Uj, kurczaczki. Ajajaj, panny, panny, co tam takiego niedobrego? Dom, najbliższe relacje, rodzina. Nieoczekiwane, które idzie do panien. Panny w tym miesiącu. Kurczę, bo coś nas tam... Od czego wy będziecie odchodzić? Drogie panny, co mi tutaj wyskakuje? Coś ciężki miesiąc się dla was szykuje, co? Już się zaczął, bo mamy, kurczę, już prawie połowę miesiąca, nie? Późno te czytania robię, holinder. O, energia ogólna dla panien. Dobra. I karta rada dla panny, karta rada dla panny, karta rada, twórca. Dobra. W tle pokazuje mi się, kochani, że tutaj są jakieś kłótnie w związkach, w jakimś cieszeniu się z życia, tak? Ponieważ jest bardzo duży brak. Trzeba tutaj coś, panny mogą tutaj sobie coś uświadamiać, mogą przyjąć tą prawdę, zaakceptować, no i co dla niektórych pokazuje się tutaj odcinanie od tego, co już no, nie ma prawa bytu, tak? Ponieważ chcecie być zwycięzcami, chcecie czerpać z tego życia to, co jest dla was najlepsze, chcecie czuć się dobrze, wartościowo i docenieni, a nie cały czas w blokadzie, tak? Tutaj dla panien w pracy co się pokazuje. W pracy, kochani, no Powiem tak, gdzieś tam to, co się dzieje właśnie w tle, o czym przed chwilą mówiłam, jeżeli macie taką sytuację, to myślę, że to może się bardzo mocno odbić na pracę, tak? Ponieważ ja tutaj mam duży zawód. Tak jakby może nie do końca kontrakt, bądź też miejsce, w którym wy pracujecie, przynosiło wam satysfakcję i możliwości rozwoju. Tak jak wy byście, no, nie czuli, że jesteście w odpowiednim miejscu i trzeba by było coś zmienić. Z drugiej strony może to nie jest nawet kwestia tutaj miejsca pracy, nie? A może poszczególnych jakichś osób. Być może gdzieś ktoś was zawiedzie ym, na poziomie jakiejś współpracy. Także tutaj w tej pracy, no, pokazuje mi się taka energia, nad którą będzie trzeba popracować, którą po prostu będzie trzeba przetrwać, drogie panny. Co w domu, w relacjach, w najbliższym otoczeniu. No tutaj w szczególności panowie gdzieś tam mogą wychodzić z uczuciami, ale tak jakby nie do końca to wam zostawało zwracane. Być może też nie do końca jest rozumiane to, co wy czujecie, co chcecie, co chcecie, co chcecie przekazać, bądź też czego wy potrzebujecie, nie? Ponieważ być może tutaj panowie o wiele więcej dawali z siebie, niż wymagali od partnera bądź też partnerki. Dla tutaj pań mm, będą to bardzo miłe chwile z panami, jeżeli jesteście już w związkach. Jeżeli nie jesteście w związkach, to jest możliwość poznania takiego człowieka. W każdym bądź razie do stałej relacji, tak? Takiego bardzo wrażliwego, uczuciowego, być może gdzieś tam troszeczkę wycofanego, tak? Także tutaj panie jak najbardziej. W każdym bądź razie tutaj przy domu, w najbliższych relacjach pokazuje się mężczyzna, który jest bardzo emocjonalny, bardzo wrażliwy i z którym no, można tutaj troszeczkę popłynąć w tej miłości, w takim głębszym uczuciu. Co niespodziewanego? Drogie panny, to co idzie do Was niespodziewanego, to pokazuje mi się tutaj, jak, pokazują mi się jakieś rozmowy wyjaśniające jakąś sytuację z daną kobietą. Um, takie stricte z poziomu rozumu. Być może ktoś tutaj będzie potrzebował rady, może jakiś psycholog, tak, jakaś psychoterapia i tak dalej, może jakiś adwokat, także tu, tu, tutaj idą takie mm, Rozmowy wyjaśniające, czy to z partnerką, czy właśnie tak jak powiedziałam, z osobami w instytucjach różnych, które z-, pomagają w problemach określonego typu, tak? Ponieważ coś was może przerosnąć i wy będziecie chcieli zasięgnąć tej porady, żeby nabrać jasności. Panny w tym miesiącu, no i, i tutaj mamy to odchodzenie, tak? Tak jak wy byście byli gotowi odpłynąć z tych miejsc, gdzie tam gdzieś no nie czujecie się najlepiej, tak? Żeby tutaj odpłynąć na spokojne wody, to już może zacząć się dziać tutaj w okolicach pełni, tak? Którą mamy teraz, bądź też ym, do następnej pełni tutaj nabierzecie takiego spokoju i pewności, która droga, którą ścieżką chcecie, moi drodzy, podążać. Energia ogólna tego miesiąca, umiarkowanie, harmonia. Wy będziecie się skupiać przede wszystkim na tym, żeby zachować tą równowagę w życiu, nie? Żeby odzyskać siebie, żeby odzyskać troszeczkę tej energii i siły, którą gdzieś tam dawaliście w miejsca, które no, nie mogły wam tego oddać, nie? Także tu, tutaj panny przede wszystkim będą starały się he, odzyskać bądź też utrzymać równowagę życiową. Energia, karta rada. Karta rada to jest, moi drodzy, twórca, tak? Czyli wy tutaj tak jakbyście nabierali mocy do tworzenia takiego życia, jakim chcecie, aby ono było. Wszystkiego dobrego, moje drogie panny. Niech się wam darzy jak najlepiej.